Michał Ogórek. Na plaży nudystów w czasie pandemii widziałem radykalniejszą wersję tego obrazka. Z całego ciała golasy miały zakrytą tylko twarz. Rozpoznawały się po innych szczegółach. Choć niektóre ich fragmenty trudno było nazwać szczegółem. To, że maska jest symbolem naszych czasów, pandemia tylko wyostrzyła. Wtedy policja zaczęła sprawdzać, czy ludzie aby na pewno chodzą po ulicach zamaskowani jak przestępcy. Przechodnie w kominiarkach potęgowali poczucie bezpieczeństwa. Kobietom w niektórych krajach, na przykład muzułmankom we Francji, nie wolno jest w miejscach publicznych zasłaniać twarzy, bo jest to sprzeczne ze świeckością państwa. Ale musiały zacząć to robić w tych samych miejscach z powodów sanitarnych. Wiele kobiet chciałoby się skryć za maską, jak one. Czytam u jakiejś egzaltowanej Europejki, zazdroszczącej Arabkom tego, jak trzymane są za twarz. Z chwilą założenia abai czujesz się jak postać z bajki. Spowita w jej mrok, zastanawiasz się, jakie sekrety skrywa. Tylko kto się niby nad tym zastanawia? Ta okryta? Nie zapomnę takiej kobiety z zakrytą twarzą, przyprowadzonej przez arabskiego męża do restauracji i ekwilibrystyki, z jaką musiała wkładać pod swoją szmatkę kawałeczki śniadania. Przypominała raczej jamochłona niż tajemnicę. Raczej nie ma bowiem pewności, że pod każdą maską coś jest. Na zdjęciu Tomka Sikory mężczyzna nosi maskę rodem z karnawału weneckiego. Dodaje mu ona atrakcyjności, szczególnie w zestawieniu z tym drugim, którego widzimy w całości, a który jest jednak niestety na plaży czymś bardziej zwyczajnym. Karnawałowe maski weneckie zostały wymyślone jako ekspresja większej autentyczności i swobody, aby ludzie mogli choć przez kilka dni w roku nie być skrępowani codzienną konwencją swoich zachowań. Maska była więc wyzwoleniem. Mało jest rzeczy tak wiele odkrywających, jak zasłona.